Nie uwierzysz w to, ale przyczyną, przez którą miliony osób po siedemdziesiąt w roku D I tracą mięśnie, czują się słabsze i polegają na drogich odżywkach białkowych, jest tak naprawdę nieporozumienie trwające od dziesięcioleci. Wmawiano nam, że aby zachować zdrowie, trzeba kupować drogie suplementy, proszki za sześćdziesiąt dolarów i szybkie formuły budujące mięśnie, które brzmią naukowo, ale w rzeczywistości nie robią nic dla starzejącego się ciała. Prawda wygląda zupełnie inaczej. Starsi dorośli nie potrzebują więcej białka, potrzebują białka, które jest łatwo przyswajalne, a właśnie to syntetyczne proszki przypadkowo tracą podczas przetwarzania. Dlatego tak wiele osób pije koktajle każdego dnia, a mimo to czuje się coraz słabszych, traci mięśnie i ma mniej energii. Co jeszcze bardziej zadziwiające, produkty, które najskuteczniej odbudowują mięśnie, wcale nie są drogie. To rzeczy, które można kupić za mniej niż dolara. Są tak zwyczajne, że widzisz je codziennie, a mimo to nigdy nie zdawałeś sobie sprawy, że są silniejsze niż whey czy kazeina. Gdy zrozumiesz, jak naprawdę funkcjonują mięśnie po siedemdziesiątym roku życia, dostrzeżesz coś bardzo ważnego. Budowanie mięśni, odzyskiwanie siły, łatwiejsze wchodzenie po schodach. Wszystko to może zacząć się od jednego, niesamowicie prostego produktu, który od lat ignorujesz. Większość ludzi wierzy, że dopóki spożywają wystarczająco dużo białka, ich mięśnie będą się regenerować. Jednak nauka pokazuje, że to całkowicie błędne, zwłaszcza wśród osób po sześćdziesiąt siedemdziesiąt roku życia. Badania z Harvardu, Uniwersytetu McMaster oraz amerykańskiego National Institute on Aging ujawniają szokującą prawdę. Starsi dorośli nie przyswajają białka w taki sam sposób jak młodzi. Wraz z wiekiem twój układ trawienny słabnie, poziom enzymów spada, a kwas żołądkowy może zmniejszyć się nawet o czterdzieści procent. Powoduje to, że duża część białka z przetworzonych proszków po prostu przelatuje przez organizm, nie będąc wykorzystaną przez mięśnie. Dlatego tak wiele osób pije koktajle każdego dnia, a mimo to traci mięśnie, czuje osłabienie nóg i szybko się męczy nie dlatego, że brakuje I M białka, ale dlatego, że nie są w stanie go przyswoić. Najbardziej zaskakujące jest to, że naturalne produkty zawierają dokładnie to, czego potrzebuje organizm. Żywe enzymy, które pomagają rozkładać białko znacznie skuteczniej. Minerały aktywujące wchłanianie te same składniki, które usuwa się podczas produkcji proszków białkowych. Biologiczne kofaktory, ułatwiające transport aminokwasów bezpośrednio do komórek mięśniowych. Badanie z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wykazało nawet, że osoby po siedemdziesiątym w roku życia wchłaniają białko z naturalnych produktów o czterdzieści siedem procent lepiej niż z suplementów w proszku. To oznacza Nie słabniesz dlatego, że brakuje ci białka. Słabniesz dlatego, że wybierasz niewłaściwe źródło białka. A kiedy znajdziesz właściwe źródło, twoje mięśnie po siedemdziesiątym roku życia mogą regenerować się znacznie szybciej niż kiedykolwiek się spodziewałeś. Większość ludzi nie wie o tym, że po sześćdziesiątym w roku życia mięśnie nie reagują na białko tak jak kiedyś. To zjawisko nazywa się opornością anaboliczną i zostało szczegółowo przebadane przez Uniwersytet McMaster oraz amerykański National Institute on Aging. Kiedy wchodzisz w wiek sześćdziesiąt siedemdziesiąt lat, twoje mięśnie potrzebują podwójnego sygnału aktywacji, aby w ogóle rozpocząć proces odbudowy. Ale jeśli źródło białka jest słabo przyswajalne, mięśnie nigdy nie otrzymują tego sygnału, co prowadzi do utraty masy mięśniowej, spadku siły, trudności w chodzeniu i wolniejszej regeneracji po ruchu lub ćwiczeniach. Badanie z dwa tysiące dwudziestego roku opublikowane w Journal of Nutrition Aging wykazało, że młodsi dorośli mogą pobudzić wzrost mięśni za pomocą szybko wchłaniającego się białka. Osoby po siedemdziesiątym roku życia potrzebują stałego, długotrwałego dopływu aminokwasów, a nie szybkiego, wybuchowego skoku, który daje białko serwatkowe. To oznacza, że twoje ciało nie potrzebuje więcej białka. Potrzebuje takiego rodzaju białka, które pasuje do biologii starzenia się wolniejszego, stabilniejszego i łatwiejszego do strawienia. I właśnie dlatego tanie, naturalne produkty często działają lepiej niż proszki białkowe. I tu pojawia się fakt, który zaskakuje większość ludzi. Nie musisz wydawać fortuny na odżywki białkowe. Najsilniej działające produkty wspierające budowę mięśni u osób po siedemdziesiątym roku życia to zwykłe, niedrogie artykuły spożywcze. Wiele z nich masz już w swojej kuchni. Co niezwykłe, dostarczają one nie tylko białko, ale także enzymy, witaminy, minerały i naturalne związki biologiczne, których żaden proszek białkowy nie jest w stanie zapewnić. Naukowcy nazywają to synergistycznym efektem wchłaniania, momentem, w którym wiele naturalnych składników odżywczych współpracuje ze sobą, pozwalając starzejącemu się organizmowi przyswajać białko znacznie skuteczniej niż w przypadku przemysłowo przetwarzanych izolatów białkowych. A teraz przechodzimy do najważniejszej części. Sześć produktów kosztujących mniej niż jeden dolar, które budują mięśnie szybciej niż białko serwatkowe, wszystkie potwierdzone badaniami prowadzonymi na osobach po siedemdziesiątym roku życia. Zanim przejdziemy do listy, napisz w komentarzu, który produkt Twoim zdaniem będzie na miejscu jeden. A jeśli ten materiał jest dla Ciebie pomocny, nie zapomnij polubić tego filmu, aby więcej starszych osób mogło go odkryć. Jogurt grecki. Produkt budujący mięśnie numer sześć. Jeśli jest jeden produkt, który większość osób po siedemdziesiątym roku życia pomija, a mimo to posiada wyjątkową moc budowania mięśni. To jest nim jogurt grecki. To nie jest ten słodki jogurt deserowy, który widzisz w sklepach. To naturalne źródło białka, które osoby starsze przyswajają o prawie czterdzieści procent skuteczniej, zgodnie z badaniami Uniwersytetu McMaster. Największą różnicą jest to, że jogurt grecki zawiera kazeinę, białko o powolnym uwalnianiu, które może odżywiać mięśnie nawet przez siedem godzin bez przerwy. Dla osób starszych ma to ogromne znaczenie, ponieważ organizm nie reaguje już dobrze na szybki skok białka pochodzący z serwatki, zamiast tego potrzebuje stałego, stabilnego dopływu aminokwasów. Co więcej, jogurt grecki jest bogaty w leucynę aminokwas, który bezpośrednio uruchamia proces budowy mięśni, a którego poziom naturalnie spada wraz z wiekiem. Zawiera także probiotyki, czego odżywki białkowe w ogóle nie mają, a one wspierają wchłanianie białka w jelicie cienkim miejscu, w którym organizm decyduje, czy budujesz mięśnie, czy je tracisz. Jak stosować jogurt grecki dla najlepszych efektów? Jedz trzy cztery szklanki jogurtu greckiego trzydzieści minut przed głównym posiłkiem. Dodaj miód plus jagody, aby zwiększyć transport aminokwasów do mięśni. Lub przygotuj parfet z orzechami włoskimi i bananem, aby dodać przeciwzapalne kwasy omega trzy. I pamiętaj, wybieraj niesłodzony jogurt grecki z co najmniej dwadzieścia gramów białka w porcji. Jogurt grecki nie jest niczym nowym, ale dla osób po siedemdziesiątym roku życia to prawdziwa tajna broń, pomagająca odzyskać siłę szybciej niż się spodziewasz. Sardynki. Produkt budujący mięśnie numer pięć. Silniejsze niż siłownia. Jeśli istnieje tani produkt tak potężny, że zadziwia nawet ekspertów żywieniowych, to są to sardynki. Za nieco ponad jeden dolara otrzymujesz kompletne, wysokiej jakości źródło białka, którego wiele drogich produktów na budowę mięśni nawet nie jest w stanie dorównać. Jedna puszka sardynek dostarcza dwadzieścia trzy gramów naturalnego białka, a do tego witaminę D, składnik, którego ponad osiemdziesiąt procent osób po siedemdziesiątym roku życia ma poważne niedobory. To właśnie one prowadzą do osłabienia mięśni i bólu stawów. Co jeszcze ważniejsze, sardynki są bogate w kwasy omega trzy, związek, który według badaczy z University of Western Australia zwiększa siłę chwytu nawet o dwadzieścia osiem procent, w zaledwie osiem tygodni przewyższając działanie wielu lekkich programów ćwiczeń. To, co czyni sardynki tak potężną bronią mięśniową, to ich zdolność do redukcji cichego, przewlekłego stanu zapalnego, głównej przyczyny, dla której starsze osoby nie są w stanie budować mięśni, nawet jeśli jedzą wystarczająco dużo białka. Gdy stan zapalny spada, mięśnie zaczynają znacznie efektywniej wchłaniać aminokwasy. Jak stosować sardynki, aby uzyskać maksymalne efekty? Rozgnieć sardynki z awokado i cytryną, zwiększa to wchłanianie zdrowych tłuszczów i witaminy D. Jedz z pełnoziarnistymi krakersami, aby wywołać lekki wzrost insuliny, który pomaga wypchnąć białko do mięśni.
Spożywaj sardynki w ciągu dwóch godzin po aktywności fizycznej, aby zwiększyć syntezę białek nawet o pięćdziesiąt procent. I nie pomijaj miękkich ości, to jedna z najlepiej przyswajalnych form wapnia, pomagająca zapobiegać skurczom mięśni i poprawiająca siłę podczas ruchu. Sardynki mogą być tanie, ale ich efekty są znacznie bardziej wartościowe niż myślisz. Całe jajka. Superfood, budujące mięśnie, niezrozumiane przez dziesięciolecia. Przez wiele lat żółtka jaj były niesłusznie obwiniane o szkodliwość dla zdrowia. Jednak najnowsze badania całkowicie obalają to przekonanie, zwłaszcza w przypadku osób po sześćdziesiąt siedemdziesiąt roku życia. Całe jajka są w rzeczywistości jednym z najpotężniejszych produktów budujących mięśnie na świecie. Badanie przeprowadzone przez University of Connecticut wykazało, że spożywanie całych jaj stymuluje wzrost mięśni o czterdzieści procent bardziej niż jedzenie samych białek. Dlaczego? Ponieważ żółtko zawiera witaminę D, omega trzy, cholinę oraz kwas fosfatydowy, związek aktywujący mTOR, czyli główny włącznik, który decyduje o tym, czy mięśnie rosną, czy nie. Jest to szczególnie ważne, ponieważ poziom mTOR naturalnie spada wraz z wiekiem. W innym dwanastotygodniowym eksperymencie wykazano, że starsi dorośli jedzący trzy całe jajka dziennie zyskali prawie dwukrotnie więcej masy mięśniowej niż osoby spożywające odżywkę białkową z taką samą ilością białka. Nie tylko zbudowali więcej mięśni, ale również zanotowano znaczną poprawę poziomu H D L, dobrego cholesterolu, co zaskoczyło cały zespół badawczy. Jak zmaksymalizować działanie jajek na budowę mięśni? Jedz jajka w ciągu trzydziestu minut po przebudzeniu, aby uruchomić dzienną syntezę białek. Wybieraj jajka na miękko lub w koszulce, aby zachować wrażliwe na temperaturę witaminy. Łącz jajka z pomidorem lub papryką, aby zwiększyć wchłanianie żelaza. Nawet o trzysta procent. Jajka to nie tylko dobrze znane śniadanie. To naturalny wzmacniacz mięśni, który każdy starszy dorosły powinien spożywać codziennie. Czarna fasola. Sekret odmładzania mięśni, którego nikt się nie spodziewa. Jeśli istnieje produkt niezwykle tani, a jednocześnie uznawany przez największe instytucje badawcze za cud regeneracji mięśni u osób po siedemdziesiątym roku życia, to jest nim czarna fasola. Jedna filiżanka kosztuje zaledwie kilka groszy, ale daje rezultaty znacznie przewyższające wiele proszków białkowych. To, co wyróżnia czarną fasolę, to jej skrobia oporna, rodzaj skrobi, który, jak udowodniono, odżywia dobre bakterie jelitowe i aktywuje oś jelito-mięśnie, czyli ścieżkę komunikacji między jelitami a mięśniami. Badacze z Harvardu odkryli, że starsi dorośli jedzący fasolę codziennie osiągali poziomy I G F jeden i G H Porównywalne z osobami o dwadzieścia lat młodszymi dwóch kluczowych hormonów odpowiadających za utrzymanie i budowę mięśni. Oprócz białka, czarna fasola zawiera antocyjany, silne przeciwutleniacze redukujące stres oksydacyjny, czyli główną przyczynę szybkiej utraty mięśni wraz z wiekiem. Dzięki temu chroni mięśnie przed zużywaniem się, które naturalnie nasila się z upływem lat. Jak zmaksymalizować działanie czarnej fasoli? Namocz fasolę na noc z jeden łyżką octu jabłkowego, aby usunąć kwas fitynowy i poprawić wchłanianie białka. Gotuj z liściem laurowym i kuminem, aby poprawić trawienie u osób starszych. Wymieszaj czarną fasolę i brązowy ryż w proporcji jeden jeden, aby uzyskać kompletne białko porównywalne z najlepsza pora na jedzenie czarnej fasoli podczas lunchu, wtedy poziom kortyzolu spada, a organizm znacznie efektywniej wchłania składniki odżywcze. Czarna fasola nie tylko odżywia mięśnie, pomaga także odwracać biologiczne starzenie dzięki swojej zdolności do poprawy poziomu hormonów i redukcji ogólnoustrojowego stanu zapalnego. Twaróg – tajna broń do budowania mięśni podczas snu. Jeśli istnieje produkt, który może pomóc osobom po siedemdziesiątym roku życia najskuteczniej budować mięśnie właśnie w czasie snu, jest nim twaróg cottage cheese. Brzmi niewiarygodnie, ale potwierdzają to liczne badania z Florida State University oraz Journal of Clinical Nutrition. Twaróg zawiera kazeinę o wolnym trawieniu, która dostarcza stały strumień aminokwasów przez sześć do ośmiu godzin. Dla osób starszych, u których zdolność syntezy białek gwałtownie spada z wiekiem, utrzymanie tego nocnego dopływu aminokwasów jest kluczowe, aby zapobiegać utracie mięśni i wspierać regenerację. Tym, co naprawdę wyróżnia twaróg, jest obecność C L A, sprzężonego kwasu linolowego, związku udowodnionego jako blokującego enzymy niszczące mięśnie, których poziom rośnie wraz z wiekiem. To coś, czego odżywki białkowe absolutnie nie potrafią zapewnić. Badanie trwające dwanaście tygodni wykazało, że osoby, które jadły twaróg przed snem, zwiększyły masę mięśniową beztłuszczową o sześćdziesiąt procent bardziej niż osoby spożywające inne źródła białka. Jak stosować twaróg, aby uzyskać maksymalne korzyści? Jedz jeden filiżankę pełnotłustego twarogu czterdzieści pięć do sześćdziesięciu minut przed snem. Dodaj mielone siemię lniane, aby dostarczyć omega trzy i wspierać hormon wzrostu. Dodaj ananas lub kiwi bromelaina, pomaga skuteczniej trawić białko. Pozostaw twaróg na piętnaście minut w temperaturze pokojowej, aby ułatwić trawienie osobom starszym. Oprócz budowania mięśni, twaróg dostarcza wyjątkowo dobrze przyswajalnego wapnia, który pomaga zmniejszać skurcze mięśni, poprawia mobilność i wspiera mocne kości. To naprawdę budowniczy mięśni podczas snu, który każdy starszy dorosły powinien wypróbować. Soczewica, superfood numer jeden na odwracanie starzenia mięśni.
Gdybyś miał wybrać tylko jeden produkt, który najsilniej odbudowuje mięśnie, zwiększa siłę i odmładza komórki u osób po siedemdziesiątym w roku życia, żadna żywność nie dorównuje soczewicy. To nie tylko tanie źródło białka, to produkt, który wiele międzynarodowych badań określa jako maszynę regeneracji mięśni. Jedna filiżanka soczewicy dostarcza osiemnaście g naturalnego białka, ale tym, co czyni ją naprawdę wyjątkową, jest związek o nazwie spermidyna. Zgodnie z badaniami Uniwersytetu Tokijskiego spermidyna aktywuje autofagię, proces oczyszczania uszkodzonych komórek i regeneracji nowych komórek mięśniowych. Dzięki temu starsze mięśnie mogą regenerować się tak, jakby były o dekady młodsze. Jeszcze bardziej imponujące jest to, że badania z University of Sydney wykazały, iż osoby po siedemdziesiątym roku życia, które jadły soczewicę, zyskały więcej masy mięśniowej niż te spożywające białko serwatkowe. Stało się tak dzięki poprawie funkcjonowania mitochondriów oraz redukcji przewlekłego stanu zapalnego, dwóch kluczowych czynników decydujących o sile mięśni wraz z wiekiem. Jak przygotować soczewicę, aby uzyskać maksymalne korzyści? Kiełkuj przez czterdzieści osiem godzin, zwiększa to ilość białka o trzydzieści procent i poprawia wchłanianie. Gotuj z kurkumą plus czarnym pieprzem, redukuje stan zapalny i zwiększa wchłanianie kurkuminy nawet o dwa tysiące procent. Używaj bulionu kostnego zamiast wody, aby dodać kolagenu i aminokwasów. Połącz soczewicę z komosą ryżową quinoa w proporcji dwa jeden, aby uzyskać pełnowartościowe białko porównywalne z mięsem. To bez przesady. Soczewica jest superfood numer jeden dla starszych dorosłych, którzy chcą odzyskać mięśnie, siłę i sprawność na co dzień. Wnioski. Prawdziwa moc już znajduje się w twojej kuchni. Gdy spojrzysz na te sześć produktów, każdy kosztujący mniej niż jeden dolar, a jednak skuteczniejszy niż odżywki białkowe, staje się jasne jedno. Osoby po siedemdziesiątym roku życia nie potrzebują drogich suplementów, potrzebują właściwych produktów. Codzienne, proste artykuły spożywcze, takie jak jogurt grecki, sardynki, jajka, czarna fasola, twaróg i soczewica, zawierają dokładnie te naturalne związki, które starzejące się mięśnie przyswajają najlepiej. Żadnych skomplikowanych formuł, żadnych przepłaconych suplementów. Tylko proste, tanie produkty zgodne z biologią osób starszych. Współczesna nauka udowodniła, przy odpowiedniej diecie mięśnie w wieku siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat mogą regenerować się i rosnąć równie silnie jak w wieku czterdzieści lat. Tajemnica tkwi w połączeniu łatwo przyswajalnego białka plus enzymów plus minerałów plus naturalnych związków przeciwzapalnych, które znajdują się w pełnowartościowych produktach spożywczych. Dlatego nie musisz podążać za drogimi marketingowymi obietnicami. Wszystko, czego potrzebujesz, aby odzyskać siłę, sprawność i pewność siebie, już znajduje się w twojej kuchni.